Dzień dobry, moi mili. Widzicie tutaj nowe otoczenie i tak mi się nawet chciało trochę śmiać. Samej z siebie właściwie, że możecie pomyśleć, co ta szalona tutaj znów wyprawia. Otóż słuchajcie. Witajcie, moi mili. To jest specjalny czas dla mnie, gdyż praktycznie rok temu zaczęłam nagrywać pierwsze swoje filmy na kanał Szósty Zmysł. I no cóż, dziękuję za te wspólne dwanaście miesięcy. Jest mi naprawdę niezmiernie miło, że spędziliśmy je razem. I czas pójść dalej, myślę sobie. Czas się rozwijać. W tej chwili już przygotowuję się do czytań na maj, ponieważ nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, ale jak kończę czytania na jeden miesiąc, to zazwyczaj chwilę odpoczynku, regeneracji i pomalutku mentalnie już przygotowuję się do czytań majowych. E, znaczy, no, czytań na kolejny miesiąc, teraz to będą właśnie czytania majowe. Standardowo wykonam czytania ogólnych energii dla każdego ze znaków, nic się nie zmieni, doprecyz- doprecyzuję je, jeśli będzie potrzeba oczywiście. Natomiast dodatkowo dla osób zainteresowanych zebraniem dodatkowych informacji przygotuję czytania rozszerzone. Z czego to wynika? Ano z tego, że wielokrotnie w komentarzach pod filmami, wielokrotnie w wiadomościach do mnie prywatnych informujecie mnie, że te moje czytania ogólne odbieracie niemal jak czytania indywidualne, kierowane prosto do Was. Co niewątpliwie, przyznam, mnie uskrzydla, bo to znaczy, że moja intuicja jest naprawdę na wysokim poziomie, jest w punkt praktycznie i to mnie bardzo cieszy, gdyż o nią bardzo dbam z drugiej strony. E, powiem tak, czytania rozszerzone, link do czytań rozszerzonych będzie w opisie filmów ogólnych. E, czytania rozszerzone będę się starała, aby były złotym środkiem pomiędzy treścią prezentowaną przeze mnie w rozłożeniu ogólnym, a czytaniem prywatnym. E, I teraz tak, jakie wartości dodane będą zawierać czytania rozszerzone? Do czytań ogólnych, które się nie zmienią, tak? Czytanie rozszerzonym, czytane, czytanie rozszerzone będzie w moim odczuciu przyjemnym uzupełnieniem. Będą one zawierać tak, rozkład w kształcie podkowy, który w moim odczuciu jest bardzo uniwersalny i bardzo wyczerpujący, jeśli chodzi o treści merytoryczne. Dodatkowo wszystkie kluczowe postaci, które nam się pojawią w czytaniu, będziemy doprecyzowywać kością astrologiczną. Dodatkowo podzielę Was, czy też może inaczej, Wszechświat nas podzielił na trzy dekady, całe, jakby każdego ze znaków i każda z dekad danego znaku otrzyma ode mnie dodatkowe informacje szczegółowe z trzech kart tarotowych oraz dodatkowe przesłania.
Oprócz tego jeszcze w komentarzach do czytań rozszerzonych będziecie mieli możliwość zawierać kwestie, pytania, sprawy, które od jakiegoś czasu się powtarzają, wciąż jakby Was martwią, wciąż nie możecie znaleźć odpowiedzi, tak? I te komentarze, które zbiorą największą liczbę Waszych lajków, trzy bądź cztery spośród tych komentarzy wybiorę i na nie będziemy szukać odpowiedzi, będziemy szukać rozwiązań tych kwestii w kolejnym czytaniu miesięcznym, czyli akurat w tym przypadku w czytaniu na czerwiec. Słuchajcie, czytania rozszerzone będą dostępne na Vimeo. Link będzie poniżej w opisie filmu ogólnego. Jeśli ktoś nie ma Vimeo lub nie chce mieć Vimeo, będzie możliwość uzyskania linku do filmu rozszerzonego w, w, po prostu manualnie, tak? Tylko będę prosiła o informację. Generalnie rzecz biorąc, będę Was o wszystkich i wszystkim informować, będzie pełny opis, tak żeby wszystko było jasne i klarowne dla Was. Jeśli macie ochotę korzystać z czytań rozszerzonych, to absolutnie zapraszam, natomiast nie jest to wymóg obligatoryjny, nic się nie zmienia, będzie mi miło witać Was i jakby komentować i rozmawiać z Wami, jakby spotykać się w czytaniach ogólnych. Także dziękuję, całuję, zabieram się do pracy, życzę Wam udanego weekendu. Jak zauważyliście, czytania tygodniowe na obu kanałach już są, więc korzystajcie, czerpcie pełnymi garściami, jesteśmy w kontakcie i do usłyszenia.